Siemanko, z tej strony Germano z kanału RaczejKonsolowo i zostało dokładnie zero trzy czterdzieści osiem sekund do State of Play, zapowiedzianego dzisiaj przez Sony, dzisiaj dosłownie ogłoszonego i od razu, choć czy oni to wczoraj chyba ogłosili, chyba wczoraj ogłosili jednak, ale na pewno dosyć krótko ta zapowiedź trwała od momentu zapowiedzi do teraz. A z tego, co powiedziało Sony, to będzie to pokaz głównie deweloperów i współpracowników, nie współpracowników, tylko um, zaprzyjaźnionych deweloperów z Japonii. Teraz wypadło mi po prostu słówko. Na pewno się pojawi tutaj Forspoken, jestem niemalże pewien, że pojawi się Forspoken tutaj. Eee, gra wychodzi niedługo i coraz bardziej się do niej przekonuję. Ostatnio pokazali kawałek troszeczkę walki e, tymi czarami. Ktoś to fajnie porównał do jutsu w Naruto. Jeżeli e, tego rodzaju poziom jakby czarów będzie możliwy do używania, to będzie to całkiem spoko. Więc e, coraz bardziej się przekonuję do Forspoken, że jednak będzie warto gdzieś spróbować tego tytułu. E, Co innego się może pojawić, pewnie trochę gier od Square Enix. Może pojawi się Pragmata od Capcomu. Ten tytuł zniknął, pojawił się i zniknął. E, więc to. E, od From Software też jest takie, bym powiedział, spekulacje. No w końcu Sony dosyć ostro zainwestowało w samo nawet From Software, nie tyle w Kadokawę, co w From Software. E, więc może coś na rzeczy z tych, z tych powodów się tutaj pojawi. Um, I ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest ten tweet, nie? E, pojawił się tweet e, oficjalnego kanału PlayStation pod e, zapowiedzią Nintendo Directa. Coś, co nigdy się nie zdarzało, no ale też nigdy się nie zdarzyło, żeby obie firmy w ten sam dzień dokładnie ogłosiły mi swoje, przepraszam, e, pokazy online. No więc oczywiście mógł to być przypadek, nie? <laughs> Że obie firmy gdzieś na ten sam dzień przewidziały pokaz swoich gdzieś tam możliwości. Um, natomiast ja wątpię, żeby tam się coś działo pomiędzy firmami, choć na Nintendo Direccie, który niedawno prze, przed chwilką się skończył, był, znaczy dla mnie się przed chwilką skończył, uh, było Sifu, nie? Z, z grą, którą Sony tak jakby ekskluzywnie tam kasę dawało deweloperowi za zrobienie, więc pojawia się już na Switchu. To jest taka ciekawostka. Uh, może coś w zamian być. <laughs> um, natomiast też podchodzę z bardzo niskimi oczekiwaniami, bo jest to State of Play, a nie jest to ten showcase. Na showcase będziemy musieli jeszcze troszkę chyba poczekać, tak? Czym to się różni? Generalnie chodzi o to, że showcase to był na przykład ten pokaz Playa piątki i gier wychodzących na P S pięć, nie? Tam kiedy między innymi Spider-Man dwa był pokazany, Wolverine i tak dalej. To był showcase. Um, I to prawdopodobnie w tym roku się jeszcze pojawi, tak myślę, zobaczymy. Choć swoją drogą ja dalej podtrzymuję, nie? Ktokolwiek mnie słuchał na podcaście, czy ten, to wie przecież, że ja mówię, że Sony generalnie nie musi specjalnie za dużo robić. Cokolwiek się pojawia na półkach, od razu schodzi, jeśli chodzi o, o konsolę, nawet z podwyżką cen wychodzi na to, że się sprzedają, e, więc o to się nie martwią. Konkurencja w postaci Microsoftu nie ma za wiele w tym roku, więc również po co? E, no zobaczymy, czy ko-, czy jakikolwiek jeszcze showcase będzie. Nie zdziwiłbym się, jakby nie. Ktoś to porównał do dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy nie było takiego showcase'a dużego faktycznie, tylko State of Play, może się znowu to powtórzy. No ale dobra, trzy, dwa, jeden, zero, możemy lecieć. E, oglądam to w ogóle na żywo, nie musiałem ściągać tym razem, więc jestem bardzo ciekaw. A, Final szesnaście, tak, to też się pojawi. Czuję, że się pojawi, nie? Mm. No dobrze, no to lecimy.
俺たちはこの世に存在するべきではない。愚かだな、風間ジン。
O kurde, od Tekkena ósemki zaczynają.
Fight.
Ale zajebiście to wygląda. Puh, dos... Nice. <laughs> Nice. Nie, nie, no to jest tylko, że na State of Play.
It's official, Tekken eight is coming to the PlayStation five console courtesy of our battle-hardened friends at Bandai Namco Entertainment. Now, let's check in on two games in development for PlayStation V R two.
Okej. Deweloper z Japonii? Star Warsy?
The story I was telling, it was about a certain droid repair tech who had no business getting into this kind of trouble. But there they were, standing against evil wherever it popped up.
Ale super wygląda. E, jeżeli ktoś grał w V R na P S V R-ze, to...
I think there are a few new items on the shelves that might catch your eye.
The locals can be a little rough on tourists, but uh, it's nothing you can't handle.
The First Order on Batuu. Surely we can count on you now.
Okej.
Oh, hello, my friend.
W przyszłym roku.
Ready for battle. Let all monsters beware.
O, to jest fajne. Słyszałem dużo o tym.
My aim is true. Taste my steel.
Mhm.
I call lightning!
Bullseye. Go back to the abyss.
Next dear. That!
You will be destroyed.
I summon fire!
Ale to chyba nie robią Japończycy. Mhm.
Demeo brings the creativity and chaos of a tabletop R P G to P S V R two. This next game is being rebuilt from the ground up and will be available outside of Japan for the first time.
Coś od Segi? Ground Up? Crazy Taxi. Nie.
不思議な話もあったもんやな。時代を動かすはずの男が時 代遅れの男に切られ死ぬ。
Nie. Co ty gadasz? Nareszcie te Yakuzy?
しかもこの世に存在しないはずのもう一人の自分に切られることになるんやからな。
Wow! Fuck yeah!
なあ、坂本龍馬さんよ。
To jest mighty.
Uuu, już w lutym. Nice. Hogwart?
Hello, Madam Mason? I understand you have a shop to sell.
I think you will find my terms quite generous.
What's the catch?
You are wise to be wary.
Why is your mistress selling the shop?
She has had rotten bad luck with the last few tenants.
Those who came before you just could not seem to escape the darkness. Will you? Watch your step.
Ach tak, to jest ten ekskluzywny quest. Mhm. Ironwood. Hmm. Nic mi to nie mówi. Wyglądało mi to na trochę bardziej fotorealistyczną grafikę, ale to raczej stylizowana jest.
Warning, warning, an instability front is approaching. Take immediate shelter in a stabilized area. Locations impacted include sectors Delta and Echo.
Okej, czyli jakiś taki survival, tak? Firewatch połączony z survival horrorem.
Another one? After all these years? Call her. Now.
Spoko wygląda.
Survive a ride from hell in Pacific Drive, the debut game from Ironwood Studio. Up next, let's check in on PlayStation Stars, a loyalty program rolling out soon.
A, to ten program lojalnościowy.
Hi everyone, I'm Grace Chen. Not long ago, we announced our brand new loyalty program called PlayStation Stars. It's designed to celebrate you, the players. It will be free to join PlayStation Stars. As a member, you can complete various activities to earn points that can be redeemed for rewards. Digital collectibles are a highlight of the program. These are digital representations of things that PlayStation fans love. Today, I'm pleased to give you a sneak peek at some examples of our digital collectibles. Whether it's a beloved game character or a cherished device from Sony's innovative history, there will always be something new to collect and show off to your friends.
Ale, ale gdzie? Gdzie to pokazywać? W jaki sposób?
And I have more good news. PlayStation Stars will begin to roll out in some regions in Asia starting in late September. It will launch in the Americas and Europe in the weeks that follow.
Ale gdzie, nie? Wiecie, brakuje mi tego PlayStation Home'u.
That's it for now. Check PlayStation Blog to learn more about PlayStation Stars.
To jest ta Pragmata?
着地成功。ジェネレーター出力異常なし。基礎巡航プログラム異常なし。おはようございます。今日もしっかりと稼ぎましょう。
エーオー採掘ポイント近いです。これはレアサイズのものです。
Każdy ma swoje ten Xenoblade, tak?
高熱検体接近。データベースにない新種のエンダーズと思われます。所属不明機よりロックオン。緊急迎撃システム起動。
Super.
強敵ではありますが、我々の本気を見せてあげま。高エネルギー反応、対象から攻撃来ます。んあ、やりすぎちゃいました。おはようございます。さあ。
こんな刺激的な朝は初めてだ。
Bandai Namco. Hmm.
These next two intense action games are P S five console exclusives. Let's take a look.
Okej, czyli tamte nie były grami ekskluzywnymi.
그날은 갑자기 찾아왔지.
Ta Eve to jest ten, ten koreańska?
그놈들은 무자비했고 인간들은 무력했어. 인류는 형편없이 무너져갔네.
Z tą e, e, ładną panią w obcisłym e, stroju.
자이온이야. 버려진 자들의 도시지. 전성기에는 십만 명 이상이 살았던 곳이야.
와, 황무지 아래 건설한 도시라니.
Mhm. To jest to.
우와, 여긴 무덤인 건가요?
아니, 이곳의 주민들은 에너지 고갈로 잠들어 있는 거야. 이대로 간다면 영원한 어둠뿐이지. 이브, 우리를 도와줘.
조심해! 리스팅되지 않은 네이티브야. 아담, 뒤로 물러나!
Wizualnie super, nie?
마더스피어는 절대적이야.
이 레거시는 믿을 수 없어요. 그렇죠?
Ostatnio grałem w D M C i tak mi brakuje takiego rodzaju gier. Z mniejszym scopem.
여기 있는 누구도 그 손길이 닿은 적은 없어. 모두 버려진 거야.
그건 신성 모독이에요.
릴리, 부탁해! 난 이러기 위해 태어난 거야!
Choć w sumie chyba bardziej niż na to, to czekam na pewno na Wukonga i na ten Lost Soul Aside.
고용의 천사여, 이번에는 우리를 구원할 수 있겠는가?
Ciekawe, czy pokażą do tego Lost Soul Aside teraz. O, zmienili tytuł, super. Hmm. Musi być dobre, skoro Sony chce zapłacić za to, za ekskluzywność. Kolejny ekskluzyw?
After three centuries of the Tokugawa's repressive rule, the Black Ships appeared without warning, and our nation began to tear itself apart.
Nioh?
Those who cleave to the past, those who embrace the new, and the Ronin, a warrior free of all masters and bonds.
Nowy? <laughs> Assassin's Creed?
I will watch over you all as your blades carve a new future. Your time has come. Rise as one.
O kurde. Nice.
Experience an era of great change and upheaval in Rise of the Ronin, a sprawling action R P G from Team Ninja.
Hmm. Była gra o podobnym tytule na Play jeden.
Before we wrap up, we've got one more update for you.
PlayStation Studios? God of War? Mm.
<laughs> Zapowiedź pada. I co? To by było tyle.
Everyone keeps secrets. Sometimes it's the only way to protect the ones we love.
I know you. God killer. What is it you want from me? Is it a god of war you came to find?
Ale to będzie dobre.
You don't really want war, do you, Kratos? All that blood on your hands, on your son's hands.
What is it you will not tell me?
I can't talk about it, but I just need you to trust me.
We follow your every whim.
But you don't believe in any of it.
And still I follow. Because all that matters is that you are safe.
But that's not all that matters. Who's keeping you safe?
I do not need you to protect me.
You sure about that?
Pretender God! For the old father!
Death can have me when it earns me.
Nice.
What do you even know of godhood? In your lifetimes, has anyone ever worshipped you? Ever prayed to you? Can you even imagine that kind of love? No! You don't care about anything beyond yourself, beyond the monster who kills without cause.
Fate only binds you if you let it. Do what is necessary. Not because it is written. We will make our own destiny.
Grubas.
A no. Będzie dobre.
And that's the show. God of War Ragnarok comes to P S five and P S four on November ninth. See you next time!
Fajny State of Play. Ja wiem, że będzie hejt i wiem, że yy, tam nie było żadnych tam niespodzianek i tak dalej, chociaż no nie wiem, no ta Yakuza jest gigantycznym newsem, ale kurczę, mi się takie rzeczy podobają. Co jakieś parę miesięcy mógłbym coś takiego mieć po prostu. Nie wiem, ile to trwało. piętnaście minut, dwadzieścia, czy mi tutaj O B S coś pokazuje? dwadzieścia pięć minut. E, bam, bam, bam. Trailer za trailerem. Ważne, że w większości przypadków był gameplay pokazany e, i, i do domu. E, jak dla mnie było bardzo spoko, mi się podobało. Strasznie cieszę się z tej Yakuzy, e, choć mam jeszcze dużo części do ogrania, ale to, to wskoczyć do tych Yakuz e, właśnie zbudowanych i tych feudalnych, które są absolutnie odciągnięte od linii Kiryu, e, byłoby super, więc ten. Ta gra z robotami, Synduality, chyba tak się to nazywało, e, wygląda też bardzo ciekawie. Mechy, co znowu mnie cieszy. E, Tekken osiem fajnie, że był tutaj pokazany. Tam było tylko P S pięć, co jest dobre, że tak jakby tylko na next genach będzie, e, ale wątpię, żeby był ekskluzywem. E, jednak gry w bijatyki potrzebują jak największego community, więc wątpię, żeby to, żeby to się tak zadziało. Um, więc ja jestem zadowolony z tego State of Play'a, tak jak mówię, wiedziałem, że to będzie State of Play, a nie będzie to showcase, to jest dwie różne rzeczy. A i tak moim zdaniem, chociażby to, że pokazali z God of War'a, to, to, to dużo. I fajnie, że te gry, ta gra od Team Ninja o tym Roninie, nie, no serio, tak kurde, każdy tytuł bym powiedział, jak dla mnie e, spoko. I, i wydaje mi się, że powinien raczej zadowolić ludzi. Um, no ale oczywiście dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie. Dzięki za oglądanie tego materiału. E, zaglądajcie, co innego dzieje się na kanale. E, ostatnio pojawił się fajny podcast ze mną i z producentem ze studia Mipumi Games, Jakubem Panderem. E, zachęcam do przesłuchania. Bardzo fajnie nam się gadało, więc wydaje mi się, że powinien być to dobry odcinek. Um, no i tyle. Trzymajcie się do następnego. Nara. Dobra, tutaj zamykam. Ciekawe, czy już mogę ściągnąć.